Dzień dobry, to ja mówię. Szanowni Państwo, wczoraj były problemy z dźwiękiem. Polegały one na tym, że w ogóle nie wpiąłem mikrofonu ani do telefonu, ani do siebie. Dzisiaj znowu mogą być problemy z dźwiękiem, ale będą polegały już na czymś zupełnie innym. Nie będzie to technologia, ale fizjologia. Jest poniedziałek, proszę Państwa. Jest bardzo, ale to bardzo ciężko. I jakakolwiek czynność fizjologiczna, w tym wydawanie z siebie dźwięków, wiąże się z olbrzymim wysiłkiem i bólem jednocześnie. <coughs> Przepraszam najmocniej. To mniej więcej w takiej kondycji jestem jak polska polityka od wielu lat. A dzisiaj mamy, proszę Państwa, wielką uroczystość w Sejmie. Zebrali się wszyscy najważniejsi politycy, w tym i Roman Giertych, który o dziwo pojawił się przytomny na sali sejmowej i z tą chwilą już dysponuje immunitetem i mu mogą, prawda, teges. No i towarzystwo zebrało się po to, żeby wybrać nowe władze Sejmu i już widzimy po tych pierwszych przemówieniach, po tych pierwszych zachowaniach politycznych, po tych pierwszych dealach politycznych, że będzie się działo, że będzie ciekawie. Najbardziej ciekawe jest zachowanie Trzeciej Drogi, która się, proszę Państwa, najwyraźniej dogadała z Konfederacją i to oznacza, że jednak Bosak załapie się na wicemarszałka Sejmu, no chyba że PiS odwdzięczy się Konfederacji w taki sam sposób, jak <coughs> przepraszam, jak Konfederacja zachowała się przy głosowaniu na marszałka Sejmu, gdzie wybrała Hołownię, a nie Witek. No ja się Konfederacji nie dziwię, to znaczy dziwię się z tego tylko i wyłącznie powodu, że no zazwyczaj Konfederacja nie potrafi się z nikim dogadać. To takie zarzuty bardzo często się kieruje pod adresem PiSu i słusznie, bo rzeczywiście PiS ma z tym problemy, no ale jeżeli chodzi o Konfederację, to była partia zawsze na nie i ze wszystkimi na nie. No ale wiadomo, jest biznes do zrobienia, biznes polityczny i tutaj bez Konfederacji tego, bez Trzeciej Drogi tego biznesu Konfederacja nie zrobi. No więc porozumiały się chłopaki między sobą i dziewczęta.
No i najwyraźniej wskazuje, że te stanowiska, to znaczy udział Konfederacji w głosowaniu na Hołownię to ma tylko znaczenie jakieś tam, nie wiem, no symboliczne powiedzmy. I to chyba nawet nie bardzo. Natomiast w drugą stronę to działa tak, że bez Konfederacji, bez trzeciej drogi Konfederacja nie uzyska nic, bo Tuski już powiedziały, że będą albo głosować przeciw, albo się wstrzymają. Lewica, ciężko do nimi nadążyć. Żukowska mówiła, że może ostatecznie poprą. Wcześniej mówili, że absolutnie faszystów nie, te wszystkie śmieszki. Także będziemy musieli poczekać. A pod największym znakiem zapytania stoi wicemarszałek Sejmu w osobie Elżbiety Witek. No bo tutaj Tuski oczywiście powiedziały zdecydowane nie i wszystko będzie zależało od tego znów, jak się zachowa trzecia droga. Także widać, proszę Państwa, po tych pierwszych ruchach, że Tuskowi będzie ciężko podporządkować sobie trzecią drogę, tak jak swego czasu podporządkował całkowicie Pawlaka, później Kosiniaka Kamysza, czyli PSL. To jest praktycznie niewykonalne. Biorąc też pod uwagę pierwsze wystąpienie Hołowni i w ogóle charakter tego człowieka, no to można stwierdzić, że był już marszałek Senatu z wątpliwymi szansami na utrzymanie drugiej kadencji. Niejaki Tomasz Grodzki to jest naprawdę skromny chłopak. To jest skromny chłopak przy Szymku Hołowni i oddanie władzy Hołowni w Sejmie to jest naprawdę ryzykowny gest ze strony Tuska. To znaczy on nie bardzo miał inne wyjście, bo jak sam przejął urząd premiera, no to drugiemu co do wielkości koalicjantowi musiał zaoferować coś poważnego, a że Hołownia się tutaj upierał przy tym stanowisku, no to ostatecznie go wywalczył. To też jest ciekawe w kontekście wyborów prezydenckich, bo wyraźnie to wskazuje, że Tusk niespecjalnie pała sympatią do Trzaskowskiego, bo oczywiście fakt, że Hołownia będzie marszałkiem Sejmu jeszcze w tym czasie, gdy się zacznie kampania prezydencka, to nie jest dobra informacja dla Trzaskowskiego, no bo po prostu Hołownia będzie miał sporo czasu, 2 lata prawie, na to, żeby zwiększyć swoją rozpoznawalność, żeby no, częściej się po prostu pojawiać w telewizji, w mediach, pokazywać się, że coś tam robi. On obiecuje, <coughs> przepraszam Państwa, Nie wiem, co jest, to jest jakaś kwestia chyba już nie odmian i wariantów, ale coś drapie po gardle do tego wszystkiego. Przepraszam raz jeszcze. Hołownia zapowiada taką kadencję, czy półkadencję, bo to jest marszałek rotacyjny, koncyliacyjną, to znaczy on będzie chciał z jednej strony koncyliacyjną, a z drugiej zrywającą z wszelką patologią, która miała miejsce w Sejmie. Między innymi ma wylecieć tak zwana zamrażarka, czyli przetrzymywanie projektów ustaw w kancelarii Sejmu, czy w tej lodówce, w przysłowiowej zamrażarce marszałka Sejmu. Do tego pierwsze decyzje to likwidacja barierek, to jest to akurat taki populizm pod publiczkę. Wiadomo, wolność, tam politycy nie odgradzają się od społeczeństwa i bla, bla, bla. Tylko że, proszę Państwa, życie Hołownia i jego teorię sobie, a życie sobie. Ja nie wierzę w to, że w okresie dwuletniej kadencji Hołownia się nie zużyje, będzie się zużywał, bo musi dojść do spięć w Sejmie, to jest Sejm, proszę Państwa, tam zawsze tak było i tak będzie. Musi dojść do spięć, musi dojść do jakichś targów politycznych i z całą pewnością będą blokowane, część ustaw będzie blokowana, a przepychana ta, która będzie dla rządzących korzystna, to jest oczywiste, więc tutaj Hołownia się trochę rzucił jak szczerbaty na suchary na to stanowisko, ale to wcale nie musi oznaczać, że jemu to stanowisko posłuży dobrze w kontekście kampanii prezydenckiej. No, w każdym razie trzecia droga, jak sama nazwa wskazuje, może jej losy mogą się potoczyć nieco inaczej, jak toczyły się wszystkich innych nowych ugrupowań w Sejmie, to znaczy może nie skończyć jako partia jednego sezonu, jeśli rzeczywiście no, będzie się zachowywać tak jak trzecia droga, chociażby w przypadku tych głosowań na wicemarszałków. Jeśli trzecia droga poprze Witek, to na pewno też będzie taki gest, który będzie pokazywał, że istnieje świat poza POPiS-em, czyli poza świętą wojną między tymi dwoma ugrupowaniami i gdyby trzecia droga racjonalnie podchodziła do polityki, a na razie takie skłonności wykazuje, no to tą kandydaturę Witek by poparła wbrew stanowisku Tuska i PO, bo ci dla odmiany muszą karmić tych swoich silnych razem. To wiadomo, że pójdą w drugą stronę. Zresztą to już też, proszę Państwa, nie ma tu żadnej tajemnicy. No jeszcze się Sejm nie zaczął, a Tusk z Kaczyńskim już się wyzywają. Tusk przejechał się po Kaczyńskim na tym jakimś tam nasiadówie kongresie Koalicji Obywatelskiej, a Kaczyński teraz dopiero co czytam, że W jakimś tam krótkim wywiadzie na korytarzu w Sejmu rzucił, że Tusk się zachował jak lump, a chodziło o to, że nazwał elektorat, czy sugerował, to już dawno było, sugerował, że elektoratu PiS to tacy, co piją i biją żony, czyli mniej więcej tacy jak ja. No brzydko się zachował Donald oczywiście, no ale mówiąc poważnie, proszę Państwa, to jest powrót do tego, o czym już kilkakrotnie mówiłem i co już kilkakrotnie zapowiadałem. Te marzenia o wysokich standardach demokratycznych, o poszanowaniu konstytucji, o zbudowaniu Sejmu, w którym będzie nieustające święto demokracji i zachowane najwyższe standardy, z oddaniem należytego szacunku wszystkim posłom i partiom, to jest oczywiście za przeproszeniem pitolenie. I wcześniej czy później tu dojdzie tu do jatki. To nie ma takich cudów, że tu się nie spiął Kaczyński z Tuskiem, czy Giertych. Przecież mamy Giertycha w Sejmie, jest tych zakończyków też trochę. Ziobro już jest teraz w ławach poselskich, a nie ministerialnych. No, będzie się, proszę Państwa, działo, będzie się działo i to będzie się działo ostro. I obawiam się, proszę Państwa, że niestety też nic nowego się nie będzie działo, że to wszystko będzie znowu przebiegało na froncie wojny PO i PiS, przynajmniej już te pierwsze czynności, jakie w Sejmie zostały wykonane i te, które za chwilę jeszcze zostaną wykonane, bo po 17 ma być no, pierwszą decyzją marszałka Sejmu Hołowni oczywiście było ogłoszenie przerwy, także po 17 mają być te głosowania, gdzie się rozstrzygną losy Bosaka i tylko Bosaka i Witek, no bo cała reszta jest dogadana przez koalicję rotacyjną. Oni już podzielili te prezydium Sejmu, wiedzą jak i na kogo mają głosować. No, ja, proszę Państwa, z dużym spokojem i powiedziałbym pewnością siebie oczekuję na dalszy rozwój wypadków. No bo śmiem twierdzić, że ja ten rozwój wypadków znam i już kilkukrotnie Państwu mówiłem, w jaką to pójdzie stronę. Pójdzie w stronę śmieszności, kompromitacji. To naprawdę sporym tempem i rozmachem. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Ruszył ten cyrk, jak niektórzy nazywają, nawet od kształtu budowli gmachu Sejmu, która jest okrągła.
Ale to jest taki, proszę Państwa, nieśmiały, bym powiedział, początek. To, co się będzie w tym gmachu działo w najbliższym czasie, no to, proszę Państwa, będzie się działo tak jak zawsze. Ja jeszcze tylko wspomnę, że przecież mamy zapowiedzi Tuska, że pierwsze decyzje będą zmierzały do tego, aby no iść po bandzie, proszę Państwa, czyli za pomocą jakichś uchwał albo innych furtek prawnych ewidentnie łamiących konstytucję ma być przejęta Telewizja Polska, czy nawet za pomocą uchwały ma być cofnięty wyrok Trybunału Konstytucyjnego dotyczący kwestii aborcji. Także, proszę Państwa, można zapiąć pasy i bo będzie jazda i to nawet trzeba zapiąć pasy, bo będzie jazda i to będzie bardzo ostra jazda. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.